No hej, z tej strony Olopomidoro i witam was serdecznie w GROW a GARDEN. Wiem, że to jest taka seria, która pojawia się raz, potem znika i tak dalej, ale mam nadzieję, że już tutaj powrócimy i widzowie, zanim to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Grow a Gardena. E, Jeżeli będzie tutaj sporo łapeczek w górę, więc oczywiście zostawcie tę łapeczkę w górę. E, Postaram się więcej go oczywiście nagrywać, więc piszcie komentarze. E, No i ten, możecie też napisać w ogóle, czy chcecie live'a z Grow a Gardena, e, że tutaj poobczajać sobie wszystko i tak dalej, więc e, piszcie wszystko. A dzisiaj, widzowie, obczajmy sobie, co zostało zmienione przez trzy tygodnie niegrania, albo nawet miesiąc. Wydaje mi się, że nawet miesiąc, e, więc widzę miesiąc niegrania w tą gierkę, zobaczymy, co tutaj oczywiście e, zmienili. I mamy tutaj Next Summer Harvest. Szkoda, nie zdążyłem na to, było o dwudziestej pierwszej i coś tu jest takiego ciekawszego. Tak, dobra. E, Summer Fruit. Ej, dobra, ej. Aha! Oni tutaj nie usunęli tego, a to dawało miód. A miód... Kurde, czy o co chodzi? Dobra, nie wiem, nie usunęli w takim razie pollinated plantów. Tutaj mamy jakiś crafting, what? Lightning rod możemy sobie skraftować, dobra, to jest spoko. E, I on się kraftuje czterdzieści pięć minut. Mamy też takie coś. No dobra, e, niech będzie, czyli aha! Możemy chyba wziąć sobie właśnie jakiś, e, no jakiś ten i dostaniemy z tego nasionko. Dobra, mamy te następne. Dobra, spoko. No i jakieś tutaj sprinklery widzę i coś jeszcze tutaj jest. Spray, okej, jakiś spray. Yy, fruit in cho- aha, dobra. Czyli on jakby zamienia yy, nasze właśnie yy, owocki. No dobra. Okej, czyli tutaj są z różnymi mutacjami. No dobra, spoko. E, mamy tutaj też honey, no dobra, to już było. E, no i anti-bee egg, czyli też coś nowego. No i pack bee. Okej. E, nie wiem, to, to chyba jest giga trudne do skraftowania, bo mamy sunflowera, mamy purple da dahlia, purple dahlia mam, ale sunflowera nie mam. I, i anti-bee egg jest do skraftowania tutaj. No to jest chyba mocne. Zobaczmy sobie sklep. Mamy, o kurde, mamy nowego seed packa za Robuxy, Summer packa. No dobra, coraz więcej tej rzeczy za, za, za rzeczów, <laughs> rzeczy za Robuxy dodają. Ale czy to jest jakiś O P? No dostajemy tutaj tylko rzeczy, które można postawić. No i mamy to rzeczywiście takie jakby ekskluzywne jajko, które też było wcześniej. No dobra, widzę. Mamy nowy tutaj update'cik, Summer. No dobra, cie-, ciekawe bardzo. E, pójdźmy sobie do bardzo ważnego miejsca, czyli Seed Shopa. No bo tutaj, widzę, z tego co wiem, pojawiły się nowe rzeczy. Mamy tutaj cauliflower, okej, no dobra, ciekawe. Watermelon było, green apple, avocado, banana, pineapple, kiwi, bell pepper, prickly pear, okej.
Loquat, dobra, Feijoa e, i Sugar Apple. Ej, poprzednie rzeczy znikły. No dobra, czyli poprzednie rzeczy są tak naprawdę już limitowane, e, z tego co rozumiem. E, takie jak na przykład pe Pepper, czy tutaj Moonflower, czy inne takie rzeczy. No ja tu mam też dużo tych moonmelonów, widzowie, które sobie prawdopodobnie w sumie możemy sobie zebrać. Mi tam nie zależy bardzo na hajsie. Możecie mi dać jakieś rady w komentarzach, jeżeli macie. No też trochę nie grałem w tą gierkę, więc przydałyby mi się tej rady, co tutaj lepiej hodować i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zbieramy sobie to, e, sell my inventory i dostaliśmy otóż to siedem miliardów. Podwoiliśmy właśnie swój majątek. I z tego co widzę, tutaj w ogóle też jakieś lajki czy coś. No dobra, będzie trzeba to wszystko sobie poobczajać. E, W takim razie widzę, jak sami widzicie, no mam tego sporo, co nie? Mam tego sporo, możecie mi dać znać, co usunąć, bo mamy tutaj te eventowe z tego poprzedniego eventu. Nie wiem już, jak zdobyć szczerze je. Chyba już się niezbyt da. Mamy Moon yy, Mango, to też spoko. Mamy zwykłe mango, mamy tutaj duriany, no i jakieś tutaj inne rzeczy. No ja nie mam pojęcia, co tutaj widzowie już y, robić. No wie, wiem, że na pewno te crafty są spoko w tej chwili. No i właśnie ten event na środku. Tylko jestem ciekawy, co się za niego dostanie. Więc w sumie... O! Mamy coś tutaj. Rewards. Możemy... Aha! Tu można dostawać stare paki? Chyba tak. Y, tak to rozumiem, że tutaj są stare paki, no bo sami widzicie. Y, I coś tu jeszcze jest? Okej. Okay. No takie eventowe rzeczy z tego co widzę w sumie. No i nowe, no to jest nowy crate i nowe jajko z tego co widzę też. No i to chyba też jest nowe. I to jest chyba to, co mamy oczywiście w e, sklepie. Więc widzę, będziemy się widzieć za godzinkę na tym evencie, tym Summer Harvest, aby zobaczyć, co to dokładnie jest. Dobra, widzę, zaraz mamy godzinę dwudziestą drugą i zaraz będzie właśnie to Summer Harvest za trzy minuty pięćdziesiąt sekund. I od widza dostałem przed chwilą pięć tych Exotic Summer Seed Packów, więc bardzo dziękuję. Bardzo, bardzo dziękuję, więc co, możemy sobie je otworzyć. Otwieramy pierwsze i zobaczmy, co nam tutaj dropnie. Wild Carrot i to chyba jest najgorszy drop niestety, więc tutaj niestety nie oddało, to jest to, więc kurczę lipa. Lecimy drugi, zobaczymy, co tutaj nam dropnie i dropnie nam e, gruszka, czyli <laughs> no drugie najgorsze. No niestety, dobra, lecimy tutaj dalej, widzowie, pyk, otwieramy i dostaliśmy Parasol Flower, okej. Para, Parasol Flower brzmi na bardzo rzadką rzecz, dziesięć procent, ej dobra, bar-, bardzo chyba dobrze. Lecimy tutaj dalej. Zobaczmy, co tutaj nam następnego drop. Okej, następny Parasol Flower, no dobra. W miarę oddaję, w miarę oddaję. I ostatnie, zobaczymy, co tutaj dostaniemy. I dostaliśmy Wild Carrot. No dobra, myślę, że w miarę spoko. Możemy sobie to pójść zasadzić teraz. E, tylko gdzie by tą gruszkę zasadzić? Nie mam pojęcia. Ja i tak chcę tutaj wszystko, widzowie, posprzątać, więc e, myślę, że live'a byśmy mogli sobie odpalić. Dobra, tutaj są e, właśnie te e, kwiatki, więc sobie tutaj posadzimy.
No i jeszcze mamy te, widzowie, wild karoty, też możemy sobie je zasadzić. I możemy wziąć sobie, gdzie my to mamy? O, e, tutaj, żeby podlać, żeby zobaczyć tutaj e, to już do końca. Dobra, ale one są malutkie i one są jeszcze jednorazowe. A to by giga słabo. No dobra, czyli to był taki giga, giga słaby drop. Może jest dużo warty, no ale w sumie wątpię. No ale jednorazowe, może być trochę więcej. Dobra, lecimy tutaj w takim razie te e, parasole. Okej, one giga długo rosną. Z tego co widzę, one giga, giga długo rosną. O, jest! Parasol flower i parasol flower. Tu też jest jednorazowe? Aha! No dobra, powiem wam szczerze, no lipa, lipa szczerze. E, mogłem to bardziej zaplanować, że po prostu nie zbierać tego. Mm, no ale niestety tak wyszło. No i tutaj też mam tą gruszkę. No ale gruszka to nie będzie jednorazowa. No jak gruszka będzie jednorazowa, to będę miał bekę. Więc w sumie widzę niestety, jedyne co z tego mamy to gruszkę. No możemy sobie zobaczyć, ile to jest warte. No teraz już nic niestety nie zrobimy. Zebraliśmy to bez sensu. E, sell my inventory i dostaliśmy pół miliona. Więc no, lipa, lipa, bardzo lipa. Szkoda, że to jest, widzowie, jednorazowe. Myślałem, że nie jest to jednorazowe, że jest kilkurazowe, na przykład jak o, tutaj ten kwiatek, czy o te tutaj kwiatki, no bo one rosną nie jednorazowo. Tutaj widz mi jeszcze pomaga. E, No i co, widzowie, mamy zaraz ten evencik, no i zobaczymy, o co w nim chodzi, bo szczerze nie mam zielonego pojęcia. W takim razie widzę za cztery, trzy, dwa, jeden i się zaczyna. E, W takim razie, aha, dobra, o co tutaj chodzi? Summer fruit only. You do not have a plant. Aha. Widzowie, nie wiem, co to znaczy tylko summer fruit. E, Nie wiem, które to są summer. Wydaje mi się szczerze, że jest to właśnie e, to, co tutaj widzicie. E, Że te tutaj na dole, do- na dole, na dole i tak dalej, to są właśnie te eventowe rzeczy. Sugar Apple miałem, tylko że je sprzedałem, bo widz mi też dał. No i resztę oczywiście nie mam. Mam tylko tutaj pineapple'a, którego miałem wcześniej, więc może to zadziała. Ale jeśli chodzi o to, no to nie wiem. A, tutaj się wyświetlają u góry. Yy, no i widzę, aha. Czyli też mogą być tutaj. Yy, dobra. Szybko musimy sobie to obczaić. Kupmy sobie, widzowie, otóż to e, strawberry, bo strawberry chyba też się liczy z tego, co widzę. No to chyba jest. A tutaj jest strawberry. Dobra, czyli strawberry powinno się liczyć. Zasadźmy sobie to gdzieś, no nie wiem, o tutaj w tym miejscu. Więc weźmy sobie truskawkę jedną i idziemy zobaczyć, czy tak działa.
No i tak działa, więc spoko. E, jeszcze możemy z- zobaczyć inne, na przykład, nie no, wątpię, że na przykład te rzeczy tutaj będą do właśnie wzięcia. E, no chyba, chyba wątpię, bardzo wątpię. E, no, niestety to nie jest summer, to też i to prawdopodobnie też. No dobra, szkoda, że tutaj też nigdzie nie piszę, e, jak oczywiście tutaj to wygląda, ale dobra, sprzedajmy sobie je, bo po co ja mam je trzymać w ekwipunku. No i musimy tutaj czekać oczywiście. Czy karot jest? Nie mam pojęcia, czy blueberry. Możemy sobie kupić, zobaczyć. Tomato niezbyt mi się wydaje, ale no nie widać tam blueberry, więc e, chyba, nie, chyba nawet nie będę próbował. Na razie to będę musiał niestety tylko z tymi to robić. Więc idziemy jeszcze oddać. Jestem ciekawy, jakie nagrody są z tego. Jak, no w sumie to nie są giga dobre rzeczy te strawberry, ale da się je dać, więc e, to jest najważniejsze, a e, innych rzeczy no niestety widzowie nie mam. O, Harvest Point! I tutaj chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czyli dostaniemy takie nagrody. No dobra, czyli chyba strawberry się najbardziej opłaca. Za inne widzę rzeczy nie dostajemy chyba więcej punktów, więc wydaje mi się, że tutaj dobrze zrobiłem. E, że właśnie zrobiłem to. No i widzicie tutaj. To są common rewardy. Dobra, nie wiem, o co chodzi szczerze. No zaraz zobaczymy, tylko niech się to skończy. Fajnie by było dobić te sto punktów, ale wątpię, że tutaj nam się uda. dziewięć bra- nam brakuje. No dobra, może się uda. Może speedrun widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, weźmy wszystkie po prostu. Weźmy tutaj widzę wszystkie. Yy, I idziemy szybko. No dawaj, dawaj, dawaj. Otóż do trzydziestu sekund zostało, mniej więcej to tak wygląda, więc wygląda to mocno. Ciekawe, ile tutaj maksymalnie widzę się do tego dać. E, A, i goldy w ogóle dają więcej, a to nawet nie wiedziałem, więc e, dobrze wiedzieć, że goldy dają więcej. E, w takim razie opyla się tutaj e, goldy dawać. No i widzowie, to na tyle. Mamy tutaj sto szesnaście punktów. Nie mam pojęcia, co tutaj dostaniemy. No widzę tutaj tylko nagrody, no nie, nie wiem, o co chodzi z tym. trzy, dwa, jeden. E, no i dostaliśmy, okej, dostaliśmy trzy rzeczy. Dostaliśmy, widzę, miód, sprinklera oraz to. I to tyle? No serio? Najgorsze rzeczy dostałem? Dobra, powiem wam tak, no średnio, bardzo średni drop, <laughs> nie wiem, o co chodzi, więc możecie mi dać znać w komentarzach, o co chodzi i ja sobie oczywiście obczaję. O! Rare Summer Egg, mamy tutaj Summer Egga, kupmy sobie go oczywiście, bo dlaczego by nie? I tutaj mamy w ogóle, o kurde, <laughs> i tu są jeszcze następne rzeczy do craftowania. Ej, to nawet nie wiedziałem, że to są takie rzeczy. Crafter Seed Pack, okej, to jakieś rzeczy, no dobra. Dobrze wiedzieć, że tutaj są właśnie tego typu rzeczy do craftowania, ale to już zostawimy sobie na następny odcinek, no bo tutaj już trochę dużo widzę rzeczy obczailiśmy, więc mam nadzieję, że się się spodobał. Jeśli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i co, trzymajcie się, do następnego i siema.